W poprzednim odcinku tej serii opisałem interfejs i pokazałem pewne narzędzia znajdujące się na przyborniku programu GIMP. Przybornik znajduje się po lewej stronie okna aplikacji. Dzisiaj natomiast zajmę się tym, jak na razie, tajemniczym paskiem menu, który znajduje się na górze okna programu. Serię wznawiam, ponieważ zauważyłem duże zainteresowanie poprzednim filmem, dlatego jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków tej serii, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka. Zachęcam także do dołączenia do grona moich fanów na różnych portalach społecznościowych. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego filmu. Pasek menu, jak w znacznej większości programów, tak też w GIMPie, znajduje się na górze okna aplikacji, jak już zresztą powiedziałem. Podstawowy pasek menu składa się z rozwijanych po kliknięciu paneli. Pierwszym od lewej strony, jak to już jest przyjęte w innych programach, jest menu plik. Znajdują się w nim narzędzia służące do ogólnych działań w programie, dlatego mamy tutaj takie polecenia jak otwórz, zapisz czy drukuj, ale także inne, o których za chwilę powiem. Sama zawartość menu plik wygląda następująco. Na pierwszym miejscu znajduje się polecenie nowy. Służy ono do utworzenia nowego, pustego płótna, na którym możemy pokazać swoją twórczość. Po wybraniu tego polecenia otwiera się okno dialogowe, w którym możemy wybrać parametry nowego obrazu. Tymi podstawowymi parametrami są szerokość i wysokość obrazu wyrażona w... No właśnie, tutaj także możemy zastosować odpowiednią jednostkę, która zostanie użyta później na naszym nowym obrazie. Do wyboru są standardowe piksele, z których zbudowany jest każdy obraz rastrowy, ale także możemy wybrać spośród jednostek metrycznych oraz imperialnych. Ciekawą i zapewne dla wielu tajemniczą jednostką są cycera. Jest to jednostka używana w typografii. Jedno cycero wyraża wielkość 12 punktów typograficznych, które z kolei mają wymiary zawierające się w podanym teraz na ekranie zakresie. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat typografii oraz zasad w niej panujących, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Program GIMP posiada wbudowane szablony wielu formatów obrazu. Jeśli nie chcemy wpisywać jego parametrów, a jest on ustandaryzowany w jakiś sposób, to możemy wybrać listę rozwijaną o nazwie szablon i znaleźć tam odpowiedni format. Jego wymiary i inne parametry zostaną automatycznie wprowadzone w pola. Aby wyświetlić więcej parametrów obrazu, wystarczy wybrać zaawansowane opcje. W tych opcjach możemy dostosować rozdzielczość obrazu. Co to takiego i do czego się jej używa, opowiadałem w filmie o grafice rastrowej. Zapraszam do jego obejrzenia, jeśli komuś umknął. Następną opcją zaawansowaną jest przestrzeń kolorów.
Tutaj możemy wybrać pomiędzy przestrzenią RGB a odcieniami szarości. Niestety GIMP domyślnie nie obsługuje palety CMYK przy tworzeniu obrazu, ale jeśli ktoś potrzebuje, to jest możliwość zainstalowania odpowiedniego dodatku, który dołącza obsługę tej palety. O przestrzeniach kolorów przygotowuję oddzielny materiał, dlatego zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwonka, aby go nie przegapić. Dalej mamy opcję związaną z precyzją, co tutaj zostało przetłumaczone również jako dokładność. Jeśli ktoś kiedykolwiek miał do czynienia z programowaniem lub interesował się tym zagadnieniem, to wie, że istnieją liczby całkowite i zmiennoprzecinkowe. Ale pytanie brzmi, jakie to ma znaczenie w grafice? Otóż bardzo duże, gdyż im większa dokładność odwzorowania barw, im większa przestrzeń pracy na kolorach, tym lepiej. I właśnie tutaj ustawiamy te wymienione przed chwilą parametry. Krótko mówiąc, im więcej, tym lepiej. To jest oczywiste. Dodatkowo liczby zmiennoprzecinkowe, czyli takie z separatorem części dziesiętnej od całkowitej, pozwalają uzyskać większą precyzję przy wprowadzaniu zmian w obrazie. Kolejne ustawienie, czyli gamma, służy do ustalenia rodzaju oświetlenia i zarządzania tymże oświetleniem na obrazie. Oczywiście nie jest to takie oświetlenie jak w grafice trójwymiarowej, gdyż tutaj mamy do czynienia z grafiką 2D. Dzięki oświetleniu percepcyjnemu możemy dokładniej dobrać parametry jasności obrazu. Profil kolorów dobieramy zgodnie z urządzeniem, na którym wyświetlamy obraz. Producenci monitorów udostępniają profile kolorów zgodnie ze specyfikacją monitora. Ma to na celu właściwe wyświetlanie kolorów na ekranie, a następnie poprawne wydrukowanie zgodnie z tym, co przygotujemy. Wypełnienie to nic innego niż początkowy wygląd płótna, na którym będziemy pracować. Możemy użyć tutaj zdefiniowanych kolorów pierwszoplanowego i tła, które mamy aktualnie ustawione jako kolory aktywne. Te kolory ustawiamy na panelu przybornika po lewej stronie okna. Możemy także użyć koloru białego, przezroczystości, jeśli nie chcemy na obrazie żadnego koloru tła. Dostępne jest także użycie aktywnego deseniu. Ostatnie pole to komentarz, który zostanie zapisany w pliku. Nie jest on widoczny na obrazie, a dopiero po zapisaniu pliku na dysku będzie on dostępny w panelu właściwości obrazu. Nie wszystkie typy plików obsługują komentarze w pliku, więc jeśli jest on konieczny, trzeba to wziąć pod uwagę przy zapisie. Oprócz utworzenia pustego pliku, GIMP posiada również szereg opcji otwarcia już gotowego pliku graficznego. W menu Plik, zaraz pod narzędziem tworzenia pustego obrazu, znajduje się menu wysuwane, w którym znajduje się kilka opcji, które służą do tworzenia obrazu z określonego źródła. Jest tam narzędzie do wstawiania obrazu ze schowka systemowego. Jego użycie polega na tym, że w dowolnym miejscu, przykładowo na stronie internetowej, użyjemy opcji kopiuj znajdującego się w menu podręcznym na jakimś obrazie, wtedy zostanie on zapisany do schowka. To samo wydarzy się, kiedy w dowolnym miejscu, w dowolnym momencie wciśniemy klawisz Print Screen lub też kombinację Alt Print Screen. Pierwsze służy do pobrania całego obrazu ekranu, a drugie do pobrania obrazu aktywnego okna aplikacji.
Kiedy chcemy użyć pobranego zrzutu w programie GIMP, wystarczy, że użyjemy omawianego wcześniej narzędzia utworzenia obrazu ze schowka. Zrzut zostanie wstawiony do programu w formie obrazu gotowego do edycji bądź zapisania w dowolnym formacie i do tego przejdę za chwilę. Oprócz tworzenia obrazu ze schowka w menu znajdują się także inne narzędzia. Jednym z nich jest pobranie strony internetowej w formie obrazu. Wystarczy w polu wpisać adres strony do pobrania, wcisnąć przycisk Utwórz i gotowe, strona zostanie automatycznie pobrana. Następne narzędzie ma zastosowanie tylko wtedy, kiedy do komputera mamy podłączony zewnętrzny skaner lub kamerę. Umożliwia ono pobranie obrazu bezpośrednio z zewnętrznego urządzenia i import do programu GIMP. Ostatnie domyślne narzędzie z tej grupy służy do pobrania zrzutów ekranu. W wyświetlonym oknie wybieramy parametry pobierania zrzutu, a następnie klikamy przycisk Pobierz, aby rozpocząć procedurę pobierania. Obraz automatycznie zostanie wyświetlony w programie. Powiedziałem przed chwilą, że opisane narzędzie pobierania zrzutów ekranu jest ostatnim domyślnym na tej liście. Owszem, ponieważ istnieje możliwość rozszerzenia liczby narzędzi na tej liście. Aby to zrobić, konieczne jest pobranie dodatków, które znajdują się na stronie poświęconej programowi GIMP. Link do tej strony znajduje się w opisie tego filmu. Następne narzędzie znajdujące się w menu Plik służy do otwierania pliku znajdującego się na dysku komputera, dyskach przenośnych podłączonych do komputera oraz w lokalizacjach sieciowych dowolnej usługi, np. OneDrive. Wystarczy odnaleźć plik, kliknąć przycisk Otwórz i gotowe. Jeśli często używamy jakiejś lokalizacji, możemy tutaj dodać ją do listy po lewej stronie okna. W tym celu wystarczy wcisnąć przycisk oznaczony znakiem plusa, kiedy znajdujemy się w lokalizacji, którą chcemy dodać do listy. Usuwanie danej lokalizacji polega na wciśnięciu klawisza oznaczonego minusem, również kiedy znajdujemy się w tej lokalizacji, którą chcemy usunąć. Czasem zdarza się jednak, że chcemy otworzyć od razu większą ilość plików jednocześnie i umieścić je w jednym obrazie. Poprzednio omawiane narzędzie służy do otwierania każdego pliku w oddzielnej karcie edycji. Jeśli chcemy je mieć w jednym miejscu, to musielibyśmy ręcznie przesunąć je do jednej karty jako warstwy. Na szczęście twórcy programu GIMP opracowali inną metodę wstawiania wielu plików jako warstwy. Wystarczy do tego celu użyć narzędzia Otwórz jako warstwy. Wtedy wszystkie zaznaczone pliki zostaną wstawione w jednej karcie jako oddzielne warstwy, na których możemy pracować. O warstwach i pracy na nich opowiem w jednym z kolejnych odcinków. Jeśli nie chcecie go przegapić, zapraszam do subskrybowania kanału oraz kliknięcia dzwonka. Następne narzędzie otwierania to otwórz położenie lub otwórz lokalizację, zależnie od tłumaczenia i wersji programu. W tym polu możemy wpisać dowolną lokalizację pliku, a on automatycznie zostanie pobrany do GIMPa. Ostatnie narzędzie z tej grupy służy do otwierania plików, które wcześniej już były używane przez nas w programie.
Kolejne narzędzia w menu Plik służą do zapisywania gotowych obrazów. Plik zapisywany jest w specjalnym formacie XCF, który możliwy jest do otwarcia w celu edycji tylko w programie GIMP. Polecenie zapisz, jak to ma miejsce w innych programach, zapisuje otwarty plik pod tą samą nazwą. Jeśli wcześniej nie zapisywaliśmy tego pliku, wyświetlone zostanie okno, w którym wybierzemy lokalizację i nazwę, pod którą plik będzie zapisany, ale przy kolejnym wybraniu polecenia zapisz, takie okno się nie wyświetli, a plik zostanie zapisany w tym samym miejscu, w którym zapisaliśmy go za pierwszym razem. Jeśli chcemy zapisać plik pod nową nazwą lub w innej lokalizacji, musimy wybrać polecenie zapisz jako. Każde wybranie tego polecenia spowoduje wyświetlenie okna dialogowego z możliwością wyboru lokalizacji i nazwy pliku, a próba zapisu pod istniejącą nazwą spowoduje wyświetlenie monitu o potwierdzenie zastąpienia istniejącego pliku. GIMP umożliwia także zapisanie plików w formatach skompresowanych i to są te właśnie dziwne nazwy, formaty bzip, gzip czy xz, które również można wybrać, rozwijając menu wybór typu pliku. W każdym razie, po wybraniu lokalizacji, wpisaniu nazwy i typu pliku, wystarczy przycisnąć przycisk zapisz i gotowe, plik jest już zapisany na dysku. Jeśli chcemy przywrócić plik do stanu z ostatniego zapisu, to oczywiście możemy to zrobić poleceniem przywróć. A co w sytuacji, kiedy chcemy zapisać obraz w formacie bardziej popularnym, który na przykład można wykorzystać na stronie internetowej? Do tego celu służą polecenia wyeksportuj oraz wyeksportuj jako. Działają dokładnie tak samo jak wcześniej opisane, z tą różnicą, że tutaj mamy do wyboru inne formaty zapisu niż standardowy dla GIMPa XCF. Wystarczy wpisać nazwę, wybrać lokalizację zapisu pliku i wybrać odpowiedni format, a następnie przycisnąć przycisk wyeksportuj. Pod poleceniami eksportu pliku znajduje się polecenie utwórz szablon. Służy ono do przygotowania szablonu pliku do późniejszego użycia. Będzie go można wtedy wybrać spośród dostępnych szablonów przy tworzeniu nowego pliku. Ja na przykład utworzyłem szablon ikona 128 na 128, który tworzy obraz o wymiarach 128 na 128 pikseli. Nie ma tutaj możliwości wybrania lokalizacji, w której zapisany zostanie plik szablonu. Jest on zawsze zapisywany w domyślnej lokalizacji dla szablonów ustawionej w konfiguracji programu. Kolejne dwa narzędzia w menu plik to służące do przygotowania pliku do druku, ustawienia strony oraz polecenie drukuj, które pozwala na wybór drukarki. Przy drukowaniu obrazów przygotowanych, no oczywiście nie tylko w GIMPie, ale w każdym programie graficznym, trzeba uważać, gdyż nie zawsze to, co zobaczymy na wydruku, będzie zgodne z tym, co przygotowaliśmy. Mam tu na myśli to, jak kolory obrazu na ekranie zostaną odwzorowane na wydruku.
Będę to opisywał w oddzielnym materiale, ale teraz powiem tylko tyle, że drukarka pracuje w innej przestrzeni kolorów niż ekran komputera. Ponadto ekran komputera zazwyczaj nie jest odpowiednio skalibrowany, przynajmniej te monitory wykorzystywane normalnie w domach. Oczywiście profesjonaliści mają lepiej skalibrowany, dlatego tutaj jest mniejsze przekłamanie. Wróćmy jednak do menu plik, w którym zostało jeszcze kilka narzędzi do omówienia. Są to kolejno skopiowanie ścieżki dostępu do aktualnie otwartego pliku, otwarcie lokalizacji w menedżerze plików oraz trzy narzędzia zamykające. Pierwsze z wymienionych narzędzi służy do skopiowania ścieżki pliku, który jest otwarty w programie. Niezależnie w jaki sposób został otwarty plik, więc jeśli będzie to plik otwarty z dysku, to zostanie skopiowana absolutna ścieżka do pliku na naszym dysku. Jeśli będzie to plik otwarty z internetu, to skopiowana zostanie lokalizacja sieciowa. Drugie z narzędzi otwiera okno menedżera plików w lokalizacji pliku. Działa to tylko dla plików, które zapisane są na dysku, więc nie ma tutaj możliwości otwarcia w ten sposób lokalizacji sieciowej. Ostatnie trzy narzędzia w menu plik to zamykanie otwartych plików i kończenie pracy z aplikacją. Polecenie zamknij widok zamyka aktualnie widoczny obraz. Zamknij wszystkie zamyka wszystkie otwarte pliki, a polecenie zakończ wyłącza GIMPa. No i to na dzisiaj by było tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Jeśli ten film Wam się podobał, kliknijcie łapkę w górę, a jeśli nie chcecie przegapić następnych filmów, to zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału. Zapraszam też na moje konta na różnych mediach społecznościowych. Dzięki za oglądanie i cześć.